Tęcza, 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 kolorowa tęcza. Tęcza, tęcza, piękna tęcza, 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 tęcza. Tęcza super fajna, tęcza fajna po deszczu. Cześć, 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 z tej strony Gracjan, a tutaj jest właśnie bardzo fajna tęcza po deszczu. Bardzo fajnie wygląda. Tęcza, tęcza, tęcza. Super fajna tęcza. Super fajna tęcza, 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 tęcza po deszczu. Super piękna tęcza, tęcza, super piękna. Tak, taka fajna właśnie tutaj tęcza jest. Także pozdrawiam wszystkich z, z pod tej pięknej tęczy i na razie cześć. Tęcza, tęcza, tęcza. Super piękna tęcza. Super piękna, tę, piękna tęcza. Tęcza wspaniała.